Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Mirror's Edge. I wracamy do tej samej sytuacji.
Kate.
Co ty tu robisz?
Co się stało,
Nie! Nie poznajesz go?
Powinien.
To Robert. Robert Pope, przyjaciel taty. Zadzwonił. Rzadko się odzywał, odkąd jestem w służbie. Miał włamanie w zeszłym tygodniu. Siedzi w polityce. Nie czytasz wiadomości?
To już nie wiadomości, tylko reklama.
Kandydował na burmistrza.
Pewnie to włamanie go ostro wystraszyło.
Tak myślałam, ale to było dziwne. Powiedział mi o włamaniu, poprosił o przejście, a potem pytał o ciebie.
Serio? Nie widziałam go co najmniej od 10 lat.
Cóż, żył jeszcze, gdy dotarłam. Siedział przy biurku, pisał. Straciłam przytomność. Gdy się ocknęłam, nie żył. Zastrzelony
prawie na pewno z mojej strony.
Na biurku była książka. Pamiętam.
Nie ma.
Nie wiem,
czy ktoś jeszcze był widoczny.
Zostawiłam radio w wozie. Jeszcze tego nie zgłosiłam.
Chodź, idziemy. Wezmę cię w bezpieczne miejsce.
Nie mogę teraz uciekać. Nie jestem jak ty.
Ucieczko udowodnię swoją winę.
Myślisz, że to był wypadek, Kate? W tym mieście nie ma wypadków. Ktoś
chciał go zabić, a ty za to dostaniesz po
Błagam. Masz przecież kontakty. I to te właściwe. W tym coś jest.
Musiał coś wiedzieć.
Nie mogę się w to mieszać, Kate. Wiesz, kim jestem. Nie mogę.
Kate, nie bierz się w drogę. Zrywaj się stamtąd. Natychmiast.
Postaram
się.
Jeśli coś pójdzie źle, znajdź Millera, mojego przełożonego. Przekaż mu wszystko.
Ja nie żartuję. Oni się nie zatkali. Zjeżdżaj stamtąd.
No idź! Dzięki.
No dobra, teraz na chwilę zastopuję grę, bo chodzi o to, że może nie jestem dobry w zręcznościówkach, ale jak pamiętacie ostatnio, ta misja jest bardzo, no może nie wymagająca, bo to jest dopiero początek gry, ale mamy już pierwszą wskazówkę. Jeśli utknąłeś i potrzebujesz pomocy, przytrzymanie lewy alt wskaże ci prawidłowy kierunek. Więc myślę, że to jest też do zapamiętania, że lewy alt jest no, taką rzeczą, która nam podpowie, gdzie biec i tak dalej. Ale jeżeli zauważyliście, ostatnio właśnie się montałem i tego nie zrobiłem. Nie zrobiłem tej misji, chociaż wiem, gdzie biec na początku, co robić i tak dalej.
No, nie wiem, czy wam się będzie odcinek podobał, czy nie. Ale tak jak mówię, nie jestem prosem w tej grze. Nigdy w tą grę nie grałem. Gra jest bardzo specyficzna, opiera się o zręczność, skakanie i tak dalej. Parkour. Czyli można powiedzieć taka gra, w którą można powiedzieć mało kiedy grałem. Nie wiem, czy w ogóle grałem w jakieś parkury. Najbliżej mi do takiej gry, no to może, nie wiem, Tony Hawk Pro Skater 2 na deskorolce, gdzie też można powiedzieć jakaś tam zręczność trzeba było utrzymywać, tylko że tam było na deskorolce, tutaj po prostu biegamy. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, spróbujmy.
Wyjdź z budynku, Faith. Ruszaj.
Dobra. To chyba było tu, tu,
Głos cię dogania, Faith. Szukaj drogi ucieczki.
tu.
Faith, uciekaj.
No uciekam, uciekam. Teraz gdzie? Spróbujmy tu. Tu nie ma nic. Piętro 36, no.
Wyjście powinno być przez księgowość.
A tu jest zamknięte. Dobra, tu muszę wlecieć. Tu. I co teraz? Tu? Nie tu. Źle. Oni już tu idą. Ale ta kamera. Nie mogę tu wejść. Nara. Aj, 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 aj. To jest właśnie to. Kurczę.
Cholera.
Wyjdź z budynku, Faith. Ruszaj.
Dobra, mniej więcej wiem, gdzie mam biec, więc nie jest tak źle.
Głos cię dogania, Faith. Szukaj drogi ucieczki.
Jest. Dobra, niech sobie strzelają.
Faith, uciekaj.
Wiem co i jak. Nie, tu znowu się pomyliłem, bo leciałem w lewo. Tu już nie będę patrzył.
Wyjście powinno być przez księgowość.
Dobra, czyli to nie winda. Ale tu mamy... Nie, no zablokowałem się znowu drzwi. Dobra, ci już przyjechali. Lewy alt. Ale lewy alt? Aha.
No i dobra, co teraz? Chyba tu. I co tu? Nie. Czekajcie. I oni tu chcą wejść. Aha. Dobra. A to już widziałem to czerwone okienko. Tylko jak tam wejść? Szybko myśl. Dobra. Muszę iść na górę. Teraz na dół. Jest tu kucnięcie albo coś? Czekajcie. Ale tu mi... Dobra. Są jakieś drzwi. Muszę zejść w dół, tylko nie wiem gdzie, którędy. Tam. Dobra, zabiłem się. Okej, napisało nam tu. Tutaj nam nic nie grozi. Okej. Tam muszę lecieć. Zróbmy zjazd. Pokazuję mi tam. Czyli ten budynek, ten budynek, tu.
Ten ptaszek nie będzie się z wami bawił. Tyłki kroki do budynku wiadomości CEC. Znajdę wam drogę.
No nie jest za łatwo. Dobra.
Ruchy!
No skacz. Dobra. Aj, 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 aj. Schody to miały być schody. Dobra. Wiem, że straciłem trochę życia. I co teraz? A to czemu mi pokazywało? Czemu mi pokazuje, że ja mam tam?
Atakować podejrzaną.
No ale to nie, no przecież przez to się nie da rady przejść. Czekaj.
O Boże, masakra! Czekajcie, ja muszę wejść w opcję. Popatrzyć, co jeszcze bym tutaj mógł wymyślić. Działanie, atak, interakcja E, czas reakcji. Czas reakcji. Co to będzie czas reakcji? Przybliżenie broni. Aha, czekajcie. Aha, bo ja chyba nie mam broni. Czyli może to chodzi o to, żeby mu może podniesienie, upuszczenie. Nie, jakoś tam było z tym skokiem, ale kurczę, znowu nie pamiętam. Nie, to nie działa. Aha, jest coś takiego jak spowolnienie czasu. Dobra. Jeszcze wejdziemy raz w opcję, żebym sobie mógł to zapamiętać. Tu jest tylko ruch, więc to mnie nie interesuje. Działania. Interakcja mnie nie interesuje, bo nie mamy. W sumie E, R, czas reakcji, R. Aha, R mogę włączyć. Podniesienie, upuszczenie, mysz 2. Przybliżenie broni. Zadania, ponownie wyścigu na czas, podpowiedź. Czyli myślę, że bardziej czas reakcji, czyli R by mnie interesowało. Na mysz 2 nic się nie działo. Czyli ER może wykorzystać, mysz 2. Tyle. Dobra. ER i mysz 2. Zobaczymy, jak to zadziała. Leci, bo już nie.
Chyba nie o to chodziło. Nie uciekaj! A ja nie uciekam już od 3-4 minut tą samą misję. Już trafiłem. Dobra, mamy atak. Właśnie, może to jest jakaś podpowiedź. Coś może było lepiej. Zaatakowaliśmy komandosa. A może to trzeba zrobić też bez walki? Może trzeba się tu wpieprzyć. Wpieprzyć się tu. I teraz lecieć. Dać R. Nie, dostaliśmy heada. Albo strzała. Wycofajmy się. Mogę włączyć R? Nie mogę. Czyli R jest tylko na raz. Kurczę, no. Dobra. Te drzwi musimy wtedy wejść. Ajajajajaj. Kurczę, już byłem blisko windy. Nie uciekaj, powtarzam, nie uciekaj. Wiem o tym, że mam nie uciekać, ale ja uciekam. Aby nie stracić życia. Wpadamy. Kurczę, oni nas odbili. Nie no. Ja nie wiem, czy to się da radę. Znaczy, na pewno się da radę, skoro zrobili taki level i ludzie to przechodzą. Czekajcie, ruch do tyłu, ruch do góry, spacja, czyli mógłbym może ich spróbować przeskoczyć. No myślę, że trzeba będzie to pokombinować.
Więc tak. Zróbmy tak, R. Ale i tak się odbiliśmy od tego gościa. Kurde. Dobra, szczerze powiedziawszy, mam już dość. Myślę, że zrobię to bez nagrania i ewentualnie w następnym odcinku wam powiem, jak poszło i czy w ogóle zrobiłem, czy nie zrobiłem, a jak nie, to w następnym odcinku będziemy próbować, bo szczerze powiedziawszy już nie wiem, co mogę wymyślić. Próbuję, jestem już coraz bliżej windy, na pewno trzeba gonić. No ale niestety. Gry zręcznościowe to jednak chyba nie moja bajka. Chociaż nie powiem, że nie będę próbował, na pewno któryś odcinek z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że się podobało. Za takie lamy jak dzisiaj to. Trzymajcie się, cześć.